Na pewno kojarzysz to zdjęcie. W zamierzchłych latach internetu, czyli jakoś w połowie lat dziewięćdziesiątych i tysięcznych, zdjęcie to funkcjonowało jako swojego rodzaju meme. Czterech młodych chłopaków z lat dziewięćdziesiątych siedziało sobie przy stole, popijało sobie w spokoju jakiś dobry napitek, kiedy ktoś postanowił cyknąć im fotę. A było to podczas obozu naukowego w Zwardoniu, gdzie panowie dopiero się poznali. Po latach wszyscy zrobili wielkie kariery, niektórzy nawet o formacie międzynarodowym, ale większość z nas kojarzy ich zapewne ze stereotypowym przedstawieniem nerda, geeka, czy też w polskiej wersji informatyka. Musisz bowiem wiedzieć, że w polskim dyskursie słowo nerd raczej nigdy nie funkcjonowało, a przynajmniej nie w czasach, kiedy cieszyło się największą popularnością na zachodzie. W Polsce mówiliśmy raczej o informatykach, a brzmienie tego wyrazu wzbudzało u jednych podziw, a u innych rozbawienie i politowanie. Wzorzyste, niemodne swetry, koszule w kraty, dżinsy zakupione w miejscowym bazarze, okulary, zamiłowanie do komputera, gier oraz książek, szczególnie w klimacie fantasy, inteligencja, talent do przedmiotów ścisłych, ale też aspołeczność i trudność w nawiązywaniu relacji, śmieszność, wymoczkowatość czy generalna specyficzność charakteru.
I like your glasses.
I'm afraid they're not for sale.
To tylko kilka skojarzeń, które natychmiast przychodzą na myśl, gdy myślimy o typowym informatyku albo no właśnie nerdzie. Nie jest to dzieło przypadku, bo popkultura, a zwłaszcza ta amerykańska, od dekad posługuje się figurą nerda, czy to w kreskówkach, filmach, ale również w książkach, grach, czy generalnie w każdym medium zdolnym do przekazywania opowieści. Wyrobiliśmy sobie pewien konkretny obraz typowego informatyka łamany na nerda, który, jak sądzę, rozniósł się także na obraz typowego gracza. Powiedziałbym wręcz, że do pewnego momentu w historii informatyk i gracz to była praktycznie ta sama osoba, bo jeszcze dwadzieścia czy trzydzieści lat temu technologia nie była tak przystępna jak dzisiaj, a wykonywanie operacji na komputerze, który wcale nie musiał być wyposażony w system z czytelnym interfejsem graficznym, mogło stanowić wyzwanie dla przeciętnego obywatela. Żeby więc grać, trzeba było coś niecoś wiedzieć o informatyce, zatem w głowach niejednego zwykłego zjadacza chleba gracz musiał oznaczać kogoś, kto zna się na komputerach i technologii, nawet jeżeli to założenie niekoniecznie pokrywało się z rzeczywistością. Każdy, kto spędzał wolny czas przy komputerze, uznawany był za komputerowca i zazwyczaj stanowił pierwszą deskę ratunku w razie awarii sprzętu dla osób używających komputera na mniejszą skalę. Inaczej mówiąc, każdy, kto grał w gry, musiał liczyć się z tym, że to on zostanie poproszony o naprawę zawirusowanego kompa przez swoich rodziców, wujostwo czy dziadków.
To jednak uległo pewnej zmianie. Nie tylko komputery, ale w ogóle wszystkie cyfrowe narzędzia używane przez nas na co dzień stały się bardziej przystępne i dostępne niż kiedykolwiek wcześniej. Główny Urząd Statystyczny podaje, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dostęp do internetu posiadało dziewięćdziesiąt pięć procent Polaków. I co prawda tylko niespełna połowa z nich wykazywała podstawowe lub ponadpodstawowe umiejętności cyfrowe, więc jako społeczeństwo najpewniej mamy jeszcze sporo do zrobienia w tym obszarze. Jednakże jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku mieliśmy w Polsce zaledwie pół miliona internautów, a w dwa tysiące czwartym tylko pięćdziesiąt pięć procent społeczeństwa miało w ogóle dostęp do komputera. No i jasne, dostęp do internetu, a dostęp do komputera czy popularnego obecnie smartfona to trochę różne sprawy, ale jednak zestawienie tych danych pozwala łatwo stwierdzić, że Polacy na przestrzeni ostatnich trzech dekad stali się znacznie bardziej obyci z technologią i chętniej z niej korzystają, a w zasadzie to trudno znaleźć Polaka, który z nowoczesnych technologii nie korzystałby wcale. Wraz z rozwojem dostępu do nowoczesnych rozwiązań musiało zmienić się więc postrzeganie osób zainteresowanych tą tematyką. Dostęp uzyskało szerokie grono odbiorców o zróżnicowanych cechach demograficznych, więc zainteresowanie technologią, a więc także grami, przestało być niszowe. Zatem również obraz gracza doczekał się zmiany, chociaż nie od razu. Bo pomimo tych wszystkich przemian, popularny obraz gracza, zwłaszcza wśród tej raczej konserwatywnej części społeczeństwa jeszcze dziesięć czy dwadzieścia lat temu, oscylował gdzieś pomiędzy no-life'em a przegrywem. Gry często były kojarzone z rozrywką niepoważną i przeznaczoną głównie dla nieletnich. Do legendy przeszedł słynny na całą Polskę reportaż o graczach Tibii, w którym jeden z fanów tego tytułu opowiadał, jak to wali z różdżki, a jego kolega z Aksa.
Kolega jest akurat Knightem, to on z, y, wali z, tak, z Aksa, a ja jestem y, z druidem i walę z różdżki.
Wówczas uwaga widzów nie skupiała się na mocy więziotwórczej gier multiplayer. Nie utożsamiano elektronicznej rozrywki z czymś rozwijającym czy pogłębiającym więzi społeczne, tylko z marnotrawieniem czasu przed ekranem.
I dlatego pedagog szkolny Agata Gajos twierdzi, że Tibia to nałóg bardzo niebezpieczny. Wie, co mówi, bo problem widzi nie tylko w szkole, w której pracuje, ale również we własnym domu, gdy próbuje ochronić przed uzależnieniem własnego syna.
Zaczynają się wagary, yy, też zetknęłam się z tym osobiście, że po to, aby grać w grę, dziecko oszukuje rodziców, nie idzie do szkoły.
Wirtualny świat niektórzy traktują jak lekarstwo na nudę lub na stres, zapominając, że każde lekarstwo w zbyt dużej dawce szybciej każdego znudzonego lub zestresowanego zniszczy niż wyleczy. Marzanna Zielińska, Fakty.
A reportaż o graczach Tibii to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Media popularne, w tym w szczególności telewizja, lubowały się w braniu na celownik graczy.
Te gry na pewno zabierają wrażliwość. Dla niego agresja i przemoc stają się czymś normalnym. W przypadku gier jest to nagradzane wszystko.
Rząd zapowiada zakaz sprzedaży drastycznych gier. Podobnie być może będzie w Szwecji. Tamtejsi naukowcy mówią wprost. Wiele dzieci, które uczą się zabijać w świecie wirtualnym, wykorzysta tę wiedzę w świecie rzeczywistym.
Warto wspomnieć w tym miejscu słynne rozmowy w toku, które kilkakrotnie przedstawiały temat grania w negatywnym świetle. Co prawda, trudno obecnie dotrzeć do konkretnych odcinków archiwalnych, bo na przestrzeni dekad wyprodukowano ich tysiące, ale już treść maila przesłanego w dwa tysiące jedenastym roku przez redakcję T V N u do odbiorców programu zdradza nastawienie, z jakim podchodzono do gier. W serwisie Komputer Świat, który udostępnił część maila, czytamy: Właśnie przygotowujemy odcinek, do którego poszukujemy osób, których pasją są gry komputerowe. Poświęcają temu mnóstwo czasu, często zaniedbując codzienne obowiązki, do reszty pochłania ich wirtualny świat. Jednak tego zaangażowania nie rozumie partner, partnerka tej osoby, ma żal albo pretensje, że przez granie nie mogą spędzać ze sobą tyle czasu, ile by mogli, czując się zaniedbani, zaniedbane. I no cóż, Rozmowy w toku to program typowo sensacyjny, który raczej każdy temat próbuje przedstawić jako coś strasznie dziwnego w kontraście do, w cudzysłowie, normalnej widowni programu, więc takie obrazowanie graczy nie powinno raczej zaskakiwać. I chociaż można łudzić się, że ta maniera to pewnego rodzaju znak czasów, które nie wrócą, to jeszcze całkiem niedawno powstał odcinek o uzależnionych graczach. I mówię niedawno, bo wychodzi na to, że nawet T V N nie podaje nigdzie informacji, kiedy dokładnie został wyemitowany ten odcinek.
Jeżeli całe przedsiębiorstwo tak doskonale funkcjonuje, to brawo, brawo.
W każdym razie obejrzałem ten epizod i no cóż, uzależnienie od czegokolwiek to poważna sprawa, niezależnie od substancji czy bodźca. I mówię to jako osoba, która przez kilka lat próbowała rzucić papierosy. Z tym, że materiał T V N u nie traktuje tego tematu poważnie. To głównie takie śmichy, chichy i darcie łacha z tego, że koleś bardzo dużo gra i woli spędzać czas ze znajomymi w grze zamiast w realnym świecie.
Co na to nasz ekspert?
Uważam, że cała wina jest po twojej stronie, Dominika. Przede wszystkim jakby z powodu tego, że masz chłopa, którego y, utrzymujesz, któremu pozwalasz grać, którego w zasadzie, no wiem, hodujesz, to myślę, że to jest dobre słowo. W zasadzie tak.
I okej, przyznać trzeba, że ten koleś jest trochę przaśny i gada głupoty, zapewne próbując realny problem zakryć żartem, ale zastanówmy się, czy program zostałby poprowadzony w ten sam sposób, gdyby gościem był na przykład alkoholik. No, wydaje mi się, że nie. A jednak z jakiegoś powodu program pcha narrację, że gry są niebezpieczne, że uzależniają i że to poważna sprawa, a gracze to przemocowcy, jednocześnie śmiejąc się z tego problemu. I to nie jest odosobniony przypadek. Temat gier w optyce popularnych mediów od dłuższego czasu łączy w sobie te dwa aspekty – śmieszność i grozę. Jeszcze na początku tysiąclecia, w czasach postępującej cyfryzacji, nie brakowało doniesień medialnych o złowrogim wpływie gier wideo, zwłaszcza na młode umysły. Wiązało się to pośrednio z postępem technologicznym. Gdy oprawa graficzna gier sprowadzała się jeszcze do kilku pikseli i wybujałej wyobraźni osoby grającej, rozgrywka popularnych tytułów nie wydawała się brutalna dla przeciętnego odbiorcy. Zresztą często taka w ogóle nie była. Kiedy jednak technologia pozwoliła na bardziej dosłowne przedstawienie wydarzeń na ekranie, jak grzyby po deszczu zaczęły wyrastać komunikaty medialne o rzekomej brutalności gier i ich druzgocącym wpływie na młode umysły. Wśród demonicznych gier najczęściej dostawało się Doomowi, Diablo czy serii G T A, która zresztą na zachodzie doczekała się nawet swojego arcywroga, Jacka Thompsona, który zasłynął uporczywym pozywaniem Rockstar Games i innych studiów za rzekomą demoralizację niemal zawsze z marnym skutkiem. I chociaż wiele z tych kontrowersyjnych domysłów można było włożyć między bajki, to niestety nie brakowało również doniesień o brutalnych zbrodniach, których domniemanym przyczynkiem miały być właśnie gry. Warto wymienić chociażby przypadek chłopców z Żychlina, którzy zabili babcię jednego z nich i poważnie zranili jej wnuczkę, bo starsza pani nie zgodziła się na całonocne granie. Wydarzenie wzbudziło obawy o wartości, jakich nauczają gry, bo oprawcy mieli być zagorzałymi fanami Counter-Strike'a. I nie była to niestety pierwsza ani ostatnia tego typu zbrodnia, a gry wideo również w innych przypadkach chętnie obarczano odpowiedzialnością za nieszczęśliwe zdarzenia, odwracając tym samym uwagę od realnych przyczyn brutalnego zachowania. Zabił, bo grał w gry. Trąbiły media, które już wcześniej podłapały ten trend, a wątek młodego chłopca dopuszczającego się brutalnej zbrodni przez gry wideo na stałe wszedł do kanonu między innymi scenarzystów polskich seriali obyczajowych lat tysięcznych. W tym miejscu warto zaznaczyć, że choć statystyczny ówczesny gracz był osobą młodą, często niecałkowicie ukształtowaną, to próżno szukać wiarygodnych badań świadczących w prosty sposób o negatywnym wpływie gier na młode umysły. Jednakże, jako że nie jestem psychologiem, to oddam w tym miejscu głos komuś znacznie bardziej kompetentnemu.
Cześć, z tej strony Piotrek z Psychologii Gier Wideo. Jestem asystentem na Akademii Nauk Stosowanych Stefana Batorego, psychologiem szkolnym, U X researcherem i designerem w Orion Belt Games, konsultantem w eight four Studios i w tym roku będę bronił rozprawy doktorskiej na temat tożsamościotwórczych aspektów gier wideo, a sam ten projekt Psychologia Gier Wideo prowadzę od, no zaraz będzie dwa lata. Co do tej kwestii gry wideo a agresja, ten temat generalnie wraca jak bumerang. Jeśli prześledzimy na przykład, e, raporty A P A, był taki okres około, z tego co pamiętam, dwa tysiące piątego roku, kiedy A P A powołała specjalną komórkę, która miała przebadać właśnie ten domniemany wpływ. Według tego pierwszego raportu faktycznie okazało się, że gry wideo powodują agresję, ale sam raport spotkał się z takim dużym krytycyzmem ze strony środowiska. Podkreślono na przykład to, że w-, duża część publikacji, która była wykorzystana w tym raporcie, to są pr-, takie prace bardziej teoretyczno-poglądowe, które często przedstawiały poglądy samych autorów, a nie dane z raportów jako takich. Generalnie motyw jest taki, na chwilę obecną możemy powiedzieć, że osoby ze skłonnościami do zachowań agresywnych będą chętniej wybierać agresywne gry wideo lub będą przejawiać bardziej agresywny styl grania, na przykład w grach M M O czy w jakiejś multi. No, też musimy mieć tę świadomość, że gry wideo to jest tekst kultury, tak jak każdy inny i tak jak zdarza nam się chętnie oglądać seriale i kibicować temu złemu, no to takie fantazjowanie gry wideo też mogą umożliwiać. Ale tak jak z fascynacji Lecterem nie przechodzimy do zjadania wątroby rachmistrza spisowego z winem i fasolą, tak z grania w gry wideo nie przechodzimy do odwzorowywania scen z G T A. Także dużo jest w tym uprzedzeń, niedomówień, nieporozumień, lęku, który też no, wynika z ignorancji po prostu. Czasami też gdzieś pojawiają się takie, mm, głosy, że ta agresja w grach wideo nas, e, w jakiś sposób znieczula, czy oswaja z, z agresją. Możemy powiedzieć, że do pewnego stopnia, czy generalnie jest to prawdziwe, ale znowu to nie będzie powodowało, że my będziemy bardziej skłonni do zachowań agresywnych, czy będziemy traktować je jako coś, co jest powszechne, czy zgodne z ogólnie panującymi normami. Tak jak jesteśmy już przyzwyczajeni do pewnych obrazów konfliktów zbrojnych na świecie, nie robi to na nas już takiego wrażenia, ale to, to nie sprawia, że my wszyscy nagle kolektywnie, e, zaczynamy być bardziej prowojenni przecież. Ale w każdym razie powoli to się zmienia, działają ludzie, tacy jak my, różne organizacje. Mm, rodzice też są dużo bardziej świadomi, bo kolejne pokolenie graczy zaczyna też już swoje dzieci wychowywać i to nastawienie zaczyna się powoli gdzieś tak przedstawiać. Chociaż no, nadal w moim odczuciu jest to po prostu kropla w morzu pracy, które jeszcze trzeba wykonać.
Dziś również od czasu do czasu przeczytać lub usłyszeć można opinię na temat szkodliwości gier. Argument zabił, bo grał w gry już aż tak nie przekonuje, chociaż trzeba też zaznaczyć, że nie oznacza to wprost, że gry nigdy nie szkodzą. Jakiś czas temu stworzyliśmy materiał o grach pornograficznych, gdzie omawialiśmy między innymi negatywne skutki korzystania z takich treści, który polecam. A jeżeli oglądasz ten film i akurat nie grasz zbyt wiele w gry, to może ci się wydawać, że elektroniczna rozgrywka to zło wcielone, które należy spalić. Ale to nieprawda. Gry obecnie potrafią być nośnikami wspaniałych przygód, świetnych narracji, dobrej zabawy czy fundamentem budowania głębokich więzi społecznych. I mogą stanowić także przestrzeń do rywalizacji o wysokie nagrody, czy być dla kogoś początkiem lukratywnej kariery. Bo wraz z pojawieniem się polskich profesjonalnych graczy oraz rozwojem rodzimego game devu powstaje wizja gier jako towaru eksportowego, a obraz tych, którzy się nimi zajmują, ulega przekształceniu na bardziej pozytywny. Dzisiaj raczej już nikogo nie dziwi udział streamerki w programie śniadaniowym, reportaż o esportowcu walczącym o wysokie nagrody, czy wieści o zagranicznym sukcesie kolejnej polskiej marki gier. Choć przyznać trzeba, że media głównego nurtu wciąż podchodzą do zawodowych graczy czy szeroko pojętych twórców growych raczej z pozycji wyższości i z pewnym dystansem. Ci z nas, którzy grają zawodowo, muszą mierzyć się niekiedy z pytaniami natury ogólnej, co często sprowadza się do konieczności tłumaczenia podstawowych zagadnień, tak żeby niedzielny widz mógł je łatwo zrozumieć. Tak jakby wciąż zabiera się graczy do widza, a nie widza do świata gamerów. Gracz jest więc nieco egzotyczny, choć i tak dużo przystępniejszy niż bywało to dawniej. Z jednej strony społeczeństwo zdążyło się już oswoić z graczami, bo tych jest coraz więcej, a z drugiej pomagają w tym pieniądze. Bo jest trochę tak w tym naszym neoliberalnym społeczeństwie, że jak na czymś da się zarobić, to staje się to automatycznie bardziej godne uwagi. Współcześnie więc obraz gracza wyrasta na kilku omówionych przeze mnie polach znaczeniowych. Z jednej strony gdzieś pewnie pokutuje to stereotypowe przedstawienie osób grających jako tych, którzy marnują czas na niepoważnych zabawach, a z drugiej strony coraz częściej myśli się o grach na równi z innymi mediami, a sam gracz nie musi być wyłącznie nerdem, a może stać się dobrze zarabiającym deweloperem, streamerem, blogerem, dziennikarzem czy zawodowym graczem. Wciąż jednak świat gier stanowi w pewnym sensie hermetyczną całość. Jak przekonuje Magdalena Bednorz w swoim artykule Kryzys tożsamości gracza – znaczenie terminu gamer wobec popularyzacji gier komputerowych, już samo funkcjonowanie słowa gamer sugeruje pewne odcięcie się od reszty społeczeństwa. To z kolei potwierdza istnienie pewnej identyfikacji gracza, którą da się podważyć, bo przecież można określić kogoś mianem prawdziwego i casualowego gracza, co odpowiednio nobilituje lub degraduje daną osobę.
To z kolei sprawia, że świat graczy staje się tym trudniej dostępny dla osób z zewnątrz. Zatem choć nie brak poważnych publikacji growych, również tych rodzimych, to wciąż trudno sobie wyobrazić, by twórcy gier mogli cieszyć się tym samym społecznym uznaniem, co pisarze, aktorzy czy reżyserzy, a e-sportowcy, choć grają w prawdziwych turniejach o prawdziwe puchary, to dalej znajdują się w długim cieniu rzucanym przez gwiazdy, w cudzysłowie, prawdziwego sportu. Ale jestem ciekaw waszych wniosków. Czy gracz obecnie to dalej no life, czy może w świadomości masowej społeczeństwa ten termin cieszy się dziś większym uznaniem? A może rzeczywistość przedstawia się zupełnie inaczej? Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję za uwagę i dobranoc.
Drogi wysoki sądzie, to była tylko gra. Co prawda byłem terrorystą, ale na Dedas dwa. Ja wiem, że to z pozoru może wygląda źle, ale te bomby i granaty to były tylko w grze.